Hi besties, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, uwaga, idziemy na koncert! Idziemy na Billie. Oh my god. I'm the happiest man on planet Earth. Billie gra koncert na Tauron Arenie. W ogóle crazy to jest dla mnie. Dzisiaj Billie na Tauron Arenie. Za siedemnaście dni jak to nagrywam. Genzie, Wersow, Trips, Julia Żugaj, Modelki, Roxy Węgiel, Zamsone, Trzech Króli. Te wszystkie osoby występują tam, bo tam właśnie odbywa się festiwal ekipy. Isn't that crazy? Więc tak, e, idę dzisiaj na koncert, bo uwaga, słodka Hania Puchalska zaprosiła mnie na niego. Więc e, ogarniamy się zaraz i lecimy na koncert. W ogóle jestem Hani tak wdzięczny, bo ona wiedziała, że ja bardzo, bardzo lubię Billie. Wiedziała, że bardzo chcę pójść na ten koncert, więc Haniu, bardzo ci dziękuję za to, że mnie zabierasz. Ja idę się teraz powoli ogarniać. Tak się prezentuje mój make-up. Mhm. I tak się prezentuje moja stylówka. Ja, very baggy i very Billie, big t-shirt, big spodenki. Jezu, nie wierzę w to, że ja dzisiaj zobaczę tą świjuśkę po trzech latach. Także jak chcecie zobaczyć dokładnie, jak wyglądał proces malowania się i jak ubierałem się razem z wami, to wchodźcie na mojego Instagrama i na TikToka, ponieważ tam znajdziecie te rzeczy. A ja teraz kończę. Niestety nie mogę tak samo jak w poprzednim odcinku na festiwalu zabrać ze sobą tej kamerki, ponieważ nie, mo- nie wpuszczą mnie z nią. Więc nagram wam rzeczy telefonem. Ja lecę teraz po Haniule. Lecimy razem na koncert. Idę zrobić rozśpiewkę po prostu. Jestem jeszcze w domu, ponieważ Hani przesunęły się nagrywki Genzie i jest duża szansa, że spóźnimy się na koncert. Stwierdziłem, że zrobię sobie na szybko coś do jedzenia i zrobiłem makaron z pudełka. But honestly, byłem głodny, więc nawet, nawet mi smakuje. Gorące!
Przy sobie tylko bilety i tylko telefon, nic więcej.
<laughs> Ja mam jeszcze klucze od mieszkania, więc mam nadzieję, że mi ich nie zdepozują, bo tam nie wrócę potem.
No ogólnie mega lipa, nic nie mogliśmy brać, a w ogóle w tej paczce, to, to bo dostałam dwie paczki od Emborian i w tej drugiej paczce, yy, w tej twojej paczce też jest taka kamizelka, żeby sobie jak najwięcej rzeczy włożyć.
O kurde, serio?
Czaisz?
Nie, na, nie spojrzałem nawet na to, co tam jest w środku w sumie.
No mega cute. Mega cute.
Nie mam pojęcia, chodź do, chodź do, zapytamy się, bo my wchodzimy chyba innym wejściem, wiesz?
Można bilet? L dwadzieścia trzy.
Jezu, słuchajcie! Finally! Strasznie zawsze stresują mnie takie rzeczy, że nie wiem, gdzie iść, nie wiem, gdzie wejść, nie wiem, gdzie jest mój sektor.
Tak. Ja nie mam pojęcia, czy mamy trybuny, czy nie, tak naprawdę.
No.
Ale jak patrzę, że sektor L dwadzieścia trzy, no to raczej płyta nie ma sektorów.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi.
My już wyszkoleni w ten, w Tauron Arenę, bo my to już organizujemy coś siedem tysięczny raz.
Że raczej... E, tak, tak. O, tutaj chyba nie.
Here we are.
Curious, you know.
<laughs> She's feeling the way she's supposed to.
You know.
Haniula sobie przygląda.
Ta biała.
A tu mi się podoba ta czerwona, ten bezrękawnik.
Mhm. Ej, to jest hot. Chociaż jeszcze ta biała duża jest spoko.
Mega hot, no. Haniula przegląda sobie merczyk, bo dziewczyna z nagrywek.
Tak.
<laughs>
Jak ja wyglądam? No, błagam was, naprawdę.
Więc być może dokonamy zaraz jakiegoś zakupu.
E, nawet nie być może, tylko na sto procent.
<laughs> Uch, Janiulo, dziękuję, że mnie tu dzisiaj zabrałaś.
I'm so excited. Wiem, że jesteś największą fanką po prostu Billie, więc yy, o nikim innym nie myślałam.
To prawda.
Nawet świeżemu od razu powiedziałam: ej, świeży, nie obraź się, ale nie idę z tobą, idę z Olkiem.
<laughs>
No więc... Ej, loże V I P to będzie w ogóle jakiś absurdalnie wygodny koncert.
To prawda. Próba testu polecajki od Werki. Jakaś tartoretka owocowa.
Oż kurde, no ja zjem z trzy, myślę.
Przyszły żarłoki pierwsze co? To jak wygląda bufet?
Nice, pyszne.
Mega dobra, no.
Influencerki se przyszły ponagrywać, kurde.
Właśnie kogo widzę.
Mnie.
Billie Eilish.
Pierwszy raz, pierwszy raz od dwóch, poczekaj, od zawsze, bo to jestem Billie Eilish.
Mhm.
No, no, no photos today, no, no.
Ej, sorry, Billie, sorry, sorry.
No, I'm Billie, no, I don't do photos.
<laughs> Jest ale wstyd. Słucham Toma Odella.
To jest szyneczka. Ej, a tu jest...
Teraz piosenka Toma Odella, na którą każdy przychodząc tutaj na, na support czekał najbardziej.
Jest. Wiecie, jakby prosił mnie o fita, ale ostatecznie pomyślałam sobie, dobra, niech ma szansę kawałek.
But it's so cold and I don't know where. Yeah, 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 yeah. Jezu, co ludzie zrobili tym wszystkim osobom, co teraz się wydzierają? But I know I would, and I sing a song that'll be just... Dosłownie za pięć minut zaczyna się koncert, więc Hania, jak się czujemy?
Pięć minut, pięć minut, pięć minut.
<laughs> Ona ma flashbacki.
Ja się tak cieszę, ja już się nie mogę doczekać, naprawdę nóżki mi ciągle chodzą.
Słuchajcie, to będzie mój drugi koncert Billie w życiu i jestem tak podekscytowany, że usłyszę ten nowy album na żywo. Nawet sobie nie wyobrażacie. Jezus Maria, czy ona już wychodzi, ta wariatka?
Ogłuchłam na małą sekundkę.
<laughs> Przepraszam, ja już płaczę, nie? Ja pierdzielę, się nie nadaję.
Zaczęła od mojej ulubionej piosenki, I love her!
No. That's today. That's tomorrow. I love. Ja jak blisko! Czy to jest najlepszy dzień tego roku dotychczas? Zdecydowanie.
Dajcie jej coś powiedzieć.
Ja nie mogę, to nie na moje nerwy, kur...
To jest za dużo.
Wszyscy to mnie dobrze znają, wiedzą, że mam tatuaż Ilomilo. To jest Ilomilo, tytuł tej piosenki, Gra.
Tytuł co?
Co?
Tytuł co?
Gry!
A!
Która jest tytułem też tej piosenki, co była przed chwilą.
A!
Jezu, patrzy w moją stronę. Ona chyba mnie widzi.
I think yes.
Yes, I think so.
No bo wiesz, że z tobą miała fita nagrać.
Yes, yes.
And how's my left side doing?
Byłem najgłośniej, wygrałem ten konkurs. Wszyscy wiedzą, że leci Your Power w momencie, kiedy cała trybuna, cała arena w ogóle siada w jednym momencie.
Sit down. Be humble.
<laughs> Haja, mimo tego, że jest na V I P-ie i jesteśmy na żylecie, stwierdziła, że nawet teraz na chwilę może usiąść.
Tu się stoi i się kibicuje, a nie się siedzi.
<laughs> Your power. I wanna end me. Haniula grzecznie kła- klaska. Where do we go? Chodzimy na dół.
To nie na moje kolana. Niżej, niżej!
Piosenka, od której zaczęła się cała moja przygoda w życiu z muzyką. Talk about every time that you...
Sorry, świeży, zmieniam orientację.
Ale słodkie, ludzie sobie robią kółeczka i tańczą w kółkach na koncercie na płycie. Jesteśmy już po koncercie i po prostu przepełniają mnie takie...
Mój głos.
To jedno.
Easy lovely.
<laughs> Ale jesteśmy tacy szczęśliwi. A, tutaj winda, dobra. E, jesteśmy mega szczęśliwi, mega zmęczeni, mamy zdarte głosy, ale było świetnie.
Było pięknie. Yes.
You the best, you know that.
Ty też. Po polsku. <laughs>
Wróciłem do domu jakiś czas temu, jest dwudziesta trzecia. Było super. Jestem tak szczęśliwy, wy sobie nawet nie wyobrażacie. A co jest najlepsze? Że jutro też idę na Billie.
O, Jezu, zapomniałem, że jest dwudziesta trzecia, a ja się tak drę w mieszkaniu. Ja pierdzie. Idiota. Jutro też idę na Billie, bo sytuacja wygląda tak, że ja kupiłem bilety na Billie jakieś pół roku temu, może nawet więcej, a randomowo Hania do mnie dzwoni tydzień temu, że zabiera mnie dzisiaj właśnie na ten koncert i totalnym przypadkiem się złożyło, że Hania miała bilety na trzeciego, a ja mam bilety na czwartego, więc jutro jeszcze idę sobie samemu na ten koncert, ale już tak raczej nie wiem, czy będę coś nagrywał, bo idę chyba, żeby sobie po prostu przeżyć ten koncert, powydzierać mordę i spędzić miło czas. Dzisiaj już lecę się myć i lecę do spania, bo jestem gigantycznie zmęczony, a jutro od rana jeszcze czeka mnie montowanie filmu na ten czwartek, więc jutro mam dużo rzeczy do zrobienia. Ja lecę spać. Słyszymy się pewnie jutro. Słuchajcie, dzisiaj jest y, kolejny dzień mojego koncertu Billie, ponieważ, y, tak jak wam wspominałem, dzisiaj również idę. Stylówka prezentuje się tak. Tam tararau. I może dodam wam jakieś takie pojedyncze wstawki, ale raczej idę tam dzisiaj już na delektowanie się koncertem. Więc zobaczcie, co dla was krótkiego nagrałem, a my widzimy się później. Bo spoiler, w tym odcinku jedziemy również na jeszcze jeden koncert. Co się dzieje? Ona tego wczoraj nie śpiewała. Jezu, słuchajcie, wracam z koncertu Billie, a tu kotek.
Cześć. Cześć, myszko. Gdzie ty jesteś? No cześć. Cześć. Jezu, jaki słodki. No cio, papa. Lecę do domu spać.
Słuchajcie, kochani, ostatni raz widzieliśmy się w środę, a mamy dzisiaj piątek i jadę zaraz do Łodzi. Tutaj możecie zobaczyć moją walizkę już y, praktycznie spakowaną. Jadę do Łodzi, ponieważ jedziemy na kolejny koncert, mianowicie na koncert Tate i mega się cieszę, ponieważ na ten koncert jadę chociażby z moją mamusią. Będzie dużo też moich znajomych, z którymi się tam widzę i jedyny problem jest taki, że nie kupiłem biletu na pociąg i wszystkie są wyprzedane. Więc musimy jechać e, trafikarem. Nie mam innego wyjścia. Albo jadę trafikarem, albo nie dojadę na koncert. Wydam trzy razy więcej, ale chyba już nie mam po prostu co płakać, tylko muszę się pakować, muszę się zbierać. Moja mama będzie o szesnastej trzydzieści w Łodzi, więc muszę za maksymalnie godzinę wyjechać z Krakowa, a jeszcze muszę się dokończyć pakować. Stoję w korku na przejeździe kolejowym przy autostradzie. O, muszę podjechać, czekajcie. Jak możecie zobaczyć, stoję I mam już auto, więc połowa sukcesu za mną, teraz tylko dwie godziny pięćdziesiąt siedem minut w trasie i będziemy w Łodzi odbierali moją mamacitę, więc nie mogę się doczekać, aż się z nią po pierwsze zobaczę, a po drugie jeszcze razem pójdziemy na koncert. Co prawda zdałem sobie sprawę z tego, że jak byłem teraz na koncercie Billie, to wyskoczyło mi powiadomienie, że nie mam pamięci w telefonie. I ja usunąłem tylko kilka rzeczy, by znaleźć miejsce na resztę koncertu, ale nagrać cały koncert Tate może być już ciężko. Zaraz po tym, jak dojadę do Łodzi, muszę szybko, jeszcze czekając na moją mamę, siąść i pousuwać jakieś rzeczy z telefonu, żeby zrobić sobie miejsce na koncert Tate. Co nie zmienia faktu, że i tak będzie fajnie, i tak już się nie mogę doczekać, będzie super. Dobra, muszę skończyć gadać, bo jadę. Coś jeszcze naklikałem w trakcie, ja pierdzielę. Zostało mi jakieś osiemdziesiąt kilometrów już do Łodzi, do dworca, gdzie odbieram moją mamę, ale musiałem zajechać gdziekolwiek do toalety, bo w trasie wychlałem całą puszkę wody kokosowej, którą zarąbałem dzisiaj Poli. I nie wiem, czy ja miałem taki pełny pęcherz, czy ona jest taka moczopędna, ale nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak chciało mi się do toalety. Więc po prostu pierwszy zjazd i rura do kibla. Nuży mi się strasznie ta podróż, że mam wrażenie, że ona trwa już siedem godzin. Jeszcze stałem w korku. Muszę wam powiedzieć, że jazda po Łodzi, a tym bardziej parkowanie w okolicy Łódź Fabryczna, to jest największy dramat mojego życia. Nie wiem, może ja jestem głupi i tam były miejsca parkingowe, ale tam nie było gdzie zaparkować. Jeszcze te uliczki, nagle jedna możesz jechać tylko w jedną, tam nie możesz skręcić w lewo. Po prostu to ile ja się nastresowałem teraz jadąc, to wy sobie nawet nie wyobrażacie. Idziemy po Asię, bo ona już zaraz będzie czekała. Jezu, czemu czym? Niechcący awaryjny. Asia się już zgubiła. Jeszcze jej nie znalazłem, a jej już nie ma. O dobra, widzę ją, stoi sierota. Moja mamuśka. Hello. Hej, mamuś. Jezu, ty dojechałaś, już się zgubiłaś.
Nie, wiesz co? A ty nagrywasz! <laughs> Ja tylko do <clears throat> toalety muszę.
No ja się spóźniłem, dlatego właśnie, że musiałem się zatrzymać i pójść do toalety.
Siu. Ale to wiesz co, może pójdziemy tu, na peronie, bo na pewno będzie czysto, a gdzieś nie wiadomo gdzie to...
Na dworcu masz na myśli.
No, czy na dworcu?
Asia będzie waliła na tory. Jako że do koncertu mamy jeszcze półtorej, dwie, dużo, to idziemy z Asią do Galeria Manufaktura i idziemy zobaczyć, co Łódź nam dzisiaj zaoferuje. Kebaba chcesz?
Nie.
Nie! No ale viral kebab to byś zjadła. Powiedz, że tak, bo wtedy szefu mi zapłaci za promocję. Czy ten vlog będzie się nazywał Narzekam na Łódź? Być może, ale szczerze to jest najdziwniejszy kształt galerii, w jakim życiu byłem. Mam wrażenie, że idę przed siebie i cały czas jestem w tym samym miejscu. Przyszliśmy sobie z Asiutą na jedzonko, bo jesteśmy już tak głodni, a jak ja wam mówiłem, a może wam nie mówiłem? Może mam zwidę. Ale jestem mega głodny, ja dzisiaj jeszcze nic nie zjadłem, więc w sumie cieszę się, że przyszliśmy coś zjeść, a tak naprawdę okazało się, że Kamil i reszta nawet nie wyjechali jeszcze z Warszawy, więc mamy naprawdę sporo czasu przed tym, jak się z nimi zobaczymy. Mam tylko nadzieję, że nie spóźnią się na koncert, bo wtedy przysięgam, że ich zabiję. Nie przeżyją tego. Nie wrócą w jednym kawałku. Tu, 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 A ty wiesz, że ty możesz tam, masz takiego joysticka i ruszasz tą kamerką? No jak dasz w górę, to pójdzie w górę.
A czym robię w górę?
No. Joystick to. Sorry, Asia pokonała technologię i zamiast przesunąć w bok, to wyłączyła. Tyle macie z naszej pizzy.
Mnie jeszcze coś zostało.
Chyba jestem w ciąży spożywczej. Idziemy już z Asiutą na koncert, jesteśmy pod Atlas Areną. Pogoda wietrzna, ale to dobrze, bo na Billie, na Tauron Arenie było mega duszno przez to, że tam było kilkadziesiąt tysięcy osób, więc tutaj jest duża szansa, że będzie przez to bardziej dzięki temu chłodniej. So thank God, e, ale jesteśmy już na miejscu, jestem tak podekscytowany, to jest mój trzeci koncert Tate w życiu, Asi pierwszy, ale już czuję, że będzie zajebiście. Idziemy sobie z mamusią przy szatni, czekamy na znajomych, którzy niedługo powinni tu być. E, teraz jest support, e, a potem wchodzi Tate, więc już się nie mogę doczekać, ja pierdzielę, jak w, w odczucia Asia.
To się okaże, zaraz zeza zrobię tak blisko.
Będzie nasze pierwsza, pierwsze wrażenie na to, jak wygląda scena na Tate tym razem. Uuu, nice, nice. Nie widzę schodów. Ej, mega ładnie wygląda. Afery nie ma końca, nie możemy znaleźć naszego miejsca. Jakby takie miejsce po prostu nie istniało. Asia. Więc jesteśmy w dupie. Jesteśmy już na naszych miejscach. Ale się nie mogę doczekać. Nie, ty masz pomadkę. Ja nie mam.
Soczek wpadnie.
Ładnie wygląda. Ona zawsze ładnie skubana wygląda. To jest Coyote, guys. How could you tell? How could you blame me growing up this chaotic? Słuchajcie, mamy progres. Asia już nawet pisze w niektórych momentach. Ona chyba staje się fanką Tate McRae. Siada mi gardło powoli, ale mam to w dupie. Będę tutaj stał i darł mordę do końca. Jezu, zostaniemy jakieś żółte papiery po wyjściu.
Wracamy już z mamusią z Tate McRae. Jak ci się podobało? Fajnie było, nie?
Bardzo, bardzo.
Jezu, ale super koncert daje ta dziewczyna.
Szkoda tylko, że słów nie znam. <laughs>
Ale nawet bez y, znajomości słów super się bawiłaś, więc to jest naj, w sumie najważniejsze.
Tak, tak. Wytańczyłam się.
No i super. Ja tak samo trochę poobijałem se kolana o ten stoliczek, co mi zarzucili tam w pierwszym rzędzie, ale nie było najgorzej z tym stoliczkiem. Jakoś se, się ze sobą uporaliśmy i jest super. Wracamy teraz do auta, bo musimy oddać trafikara, znaleźć Kamila, Patryka i resztę, zapakować się do nich do auta i wracamy do Warszawy, bo e, ja już szczerze mówiąc padam i już nie mam sił.